Czy kiedykolwiek obudziłeś się pewnego dnia i jakby zdałeś sobie sprawę, że twój świat kompletnie się zmienił? I właśnie jakby poznajmy Marka, trzydziestopięcioletniego architekta, który przez ostatnie lat, dziesięć lat, każdy piątkowy wieczór spędzał z tą samą grupą przyjaciół, aż do dnia, gdy jego telefon nagle zamilkł. I dziś opowiem Ci historię o tym, jak radzić sobie, gdy przyjaciele nagle znikną z twojego życia, zostawiając cię samego jak palec. I Marek sprawdza telefon. Żadnych powiadomień, żadnych wiadomości, żadnych powiadomień z mediów społecznościowych. Cisza. Początkowo myśli, że to przypadek, ale dni zamieniają się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, a jego przyjaciele zniknęli bez śladu, bez wyjaśnienia. I Marek czuje się zdezorientowany, zraniony i przede wszystkim samotny. I co możesz zrobić, gdy znajdziesz się w takiej sytuacji, w takiej przykrej sytuacji? Po pierwsze, daj sobie czas na żałobę i pozwól sobie na tą żałobę. Jakby to normalne, że czujesz smutek, a może gniew, a może jesteś zraniony po prostu. Po prostu nie tłum tych emocji. Niech one istnieją, nie musisz ich nikomu pokazywać, ale po prostu ich nie tłum. Zdaj sobie sprawę, że istnieją i że to jest tylko okres przejściowy. I druga rzecz, nie obwiniaj się, bo my często szukamy winy w sobie, ale pamiętaj, jakby działania innych ludzi nie zawsze są twoją odpowiedzialnością i ty bardzo często, w dziewięćdziesięciu procentach przypadków i sytuacji nie masz w ogóle wpływu na, na to, jak się zachowa inny człowiek, więc nie obwiniaj się. Trzecia rzecz, spróbuj uzyskać wyjaśnienie. Jeśli to możliwe i jeśli ci zależy, spróbuj delikatnie zapytać, co się stało, ale bądź przygotowany, że możesz nie dostać odpowiedzi, że możesz zostać zghostowany, czasami nawet zablokowany, a czasami nawet nikt nie odczyta tej wiadomości. Więc musisz to gdzieś mieć z tyłu głowy, bo jeżeli już próbujesz uzyskać wyjaśnienie, to musisz się też liczyć z tym, że jeżeli go nie uzyskasz, to to może być dodatkowy ból dla ciebie. I kolejna rzecz. Skup się na sobie. Wykorzystaj ten czas na samorozwój, na odkrywanie nowych pasji i po prostu na rozwój swojego wnętrza. Ostatnia sprawa. Buduj nowe relacje. To idealny moment, by poznać nowych ludzi i stworzyć nowe przyjaźnie. I może to pora, żeby zapisać się na, może na sztuki walki, a może pójść do roboty, albo zmienić robotę, gdzie będą nowi ludzie, albo chociażby zapisać się na tańce. No tam akurat więcej pewnie kobiet poznasz, ale po prostu jakieś nowe otoczenie wprowadzić do życia. A może zacząć być ekstrawertykiem i wychodzić na spacery i każdego, kogo miniesz, to mu mówić, ale masz zajebiste spodnie, ale ładnie dziś wyglądasz.
Różne są sposoby na budowanie relacji, a i po prostu może to jest znak, że pora te nowe relacje zacząć budować. I nasz Mareczek postanowił działać. I najpierw spróbował skontaktować się z przyjaciółmi, z tymi, których znał dekadę, przypominam, ale bez skutku. Został zghostowany. Więc zamiast pogrążać się w rozpaczy, zapisał się na kurs fotografii, o którym zawsze marzył. I na kursie poznał Anię, która również przechodziła przez trudny okres w życiu i też tam się pojawiła dlatego. I ich przyjaźń rozkwitła naturalnie, oparta na wzajemnym zrozumieniu i na wzajemnym wsparciu. I jakby teraz przedstawię Ci kilka dodatkowych wskazówek, jak poradzić sobie z taką nagłą samotnością, taką dosłownie nagłą, z no taka, która po prostu pojawia się z dupy i jest nagła i nie możesz za bardzo nic zrobić. Pierwsza rzecz, często bagatelizowana, to po prostu terapia. Jakby profesjonalna pomoc może być nieoceniona w trudnych momentach życia. I to nie jest problem pójść sobie na dwie rozmowy z psychologiem, gdzie po prostu on cię wysłucha, da ci parę sensownych rozwiązań i tyle. To jest takie proste. Kolejna rzecz, wolontariat. Pomaganie innym może dać ci nową perspektywę i poczucie celu i rozwijanie nowych zajawek i poznawanie nowych ludzi. Podróże. Nawet krótkie wycieczki mogą odświeżyć twój umysł i dać nowe doświadczenia. Nawet lokalna podróż, kilka stacji, jakimś pociągiem i zwiedzanie tego miejsca, gdzie nigdy nie byłeś, po prostu może od-, odświeżyć twoje życie. Medytacja i mindfulness. Te praktyki mogą pomóc ci lepiej radzić sobie z trudnymi emocjami, co jest oczywiste, oczywiście oczywiste. I hobby. Rozwijaj swoje zainteresowania lub znajdź nowe pasje, eksperymentuj i po prostu baw się, bo teraz przez to, że oni cię zostawili, to masz naprawdę dużo czasu i możesz go wykorzystać albo rozmyślając, co jest niekorzystne, albo po prostu wykorzystując te pięć wskazówek, czyli terapię, wolontariat, podróże, medytacja, mindfulness i hobby. Więc jakby wróćmy do Marka, gdzie pół roku później jego życie wyglądało zupełnie inaczej. Miał nowych przyjaciół z kursu fotografii, zaczął prowadzić blog podróżniczy i czuł się bardziej spełniony niż kiedykolwiek. I pewnego dnia otrzymał wiadomość od jednego z byłych znajomych, z przeprosinami oczywiście, i z wyjaśnieniem sytuacji. I okazało się, że grupa jakby przechodziła przez własne problemy i zamiast je rozwiązać, zdecydowali się odciąć od wszystkiego. Jakby Marek wysłuchał oczywiście, wybaczył dla swojego chociażby spokoju mentalnego, ale zdecydował się nie wracać do starej relacji. Zrozumiał, że prawdziwa przyjaźń opiera się o komunikacji, na komunikacji i na wzajemnym szacunku i że on już po prostu do tego nie wraca. Więc jakby pamiętaj, że nagła samotność jest bardzo bolesna i choć bolesna, to może być początkiem czegoś nowego i wspaniałego w twoim życiu.
I właśnie to szansa na poznanie siebie na nowo, budowanie silniejszych, zdrowszych relacji, odkrycie nowych pasji i talentów, bycie bardziej selektywnym, jeżeli chodzi o relacje, czyli po prostu mądrzej wybierasz znajomych, teraz nie wchodzić w relacje z byle kim i nauczenie się, jak być po prostu szczęśliwym ze samym sobą, a jak polubisz siebie, nauczysz się być szczęśliwym samym sobą, to już po prostu nic cię w przyszłości nie powstrzyma. Więc jakby nie pozwól, aby działania innych definiowały twoją wartość, bo jakby jesteś wyjątkowy na swój sposób i zasługujesz na przyjaciół, którzy to docenią i to powinno być twoja granica i wymaganie. Jakby pamiętaj też, że nie jesteś sam w swoim doświadczeniu, bo wielu ludzi przechodzi przez podobną sytuację i wychodzi z nich silniejszymi. Tym bardziej, że teraz są takie czasy, że te relacje są takie ulotne, pomimo że mamy komunikatory, to każdy czuje się samotny, nikt już nie, pomimo że mamy te komunika- komunikatory, to nikt tych relacji nie utrzymuje, chociaż nigdy nie było tak łatwo utrzymać tych relacji i wszystko się sypie, więc jakby wielu ludzi przechodzi przez podobne sytuacje i warto gdzieś to mieć z tyłu głowy. Jakby powinieneś też być cierpliwy dla siebie, bo budowanie nowego życia towarzyskiego wymaga czasu, i, ale jest to możliwe i uważam, że jest to warte wysiłku, więc warto to wiedzieć i warto być cierpliwym i nie cisnąć siebie. I najważniejsze, nie zamykaj się na nowe relacje. Jakby świat jest pełen wspaniałych ludzi, którzy czekają, aby cię poznać. I to, że ty teraz trafiłeś na fatalnych ludzi, to nie powinno skreślać wszystkich, bo uwierz mi, są wartościowi ludzie, są tacy ludzie, że po prostu byś się pociachał, żeby się z nimi zadawać, a są tacy ludzie, co by się ciachali, żeby z tobą się zadawać i jak takich znajdziesz, to po prostu się razem będziecie dopełniać i to będzie nieśmiertelna taka więź, więc jakby nie zamykaj się na nowe relacje. No, więc to by było na tyle z mojej strony. Jeżeli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw komentarz i zasubskrybuj kanał, a ja się żegnam. No i do następnego.